Cześć, nazywam się Ania Szczypka, jestem nauczycielką angielskiego z ponad dwudziestoletnim doświadczeniem, uczę angielskiego dorosłych. I w mojej pracy zauważyłam, że jest grupa słów, gdzie my Polacy lubimy nieko-, niepotrzebnie wymawiać L w miejscach, w których nie powinniśmy tego L słyszeć. Przedstawię Wam teraz grupę angielskich słówek, które są najczęściej niepoprawnie wys-, wymawiane. Pierwszym słówkiem jest słówko połowa. Half. Half. Zachęcam do powtarzania. Słówko half najczęściej widzimy w tego typu wyrażeniach, kiedy mówimy, że jest w pół do siódmej, pamiętajcie, prawda? Mówimy połowa po szóstej. Half past six. Half an hour. Half a day. Half a liter. Super. Chodźmy dalej. Drugie słówko, które często niepoprawnie wymawiamy, jest słówko spokojny. Calm. Nie słyszymy tego L, nie wymawiamy go. Calm. I znowu chcę Wam pokazać kilka fajnych wyrażeń ze słówkiem calm. Stay calm. Calm down. A calm voice. Calm before the storm. To ostatnie jest takim idiomem i oznacza cisza przed burzą. Calm before the storm. Dobrze, idźmy dalej. Słówko numer trzy to słówko calf. Calf. Jest to może mniej popularne słówko niż dwa poprzednie, natomiast, y, pojawia się on często w dwóch kontekstach, zawsze w dwóch kontekstach. Pierwszym kontekstem, y, jest, y, oznaczanie cielaka. Calf. A drugim, y, znaczeniem tego słówka jest, y, łydka. Calf. Super. Podobnie jest ze słówkiem palm. Palm. I tutaj te słówko też ma dwa znaczenia. Pierwszym znaczeniem jest to, które pewnie Wam przychodzi do głowy, czyli palma, palm. A drugim znaczeniem jest dłoń, palm.
Palm. Super. Bardzo podobnym słówkiem do słówka calm i palm jest słówko balm, czyli balsam. Balm. Na przykład lip balm albo natural balm, aftershave balm. Super. Przejdźmy sobie teraz do krótkiej powtórki. Pamiętacie te słówka? Have, come, have, palm, balm. Brawo! Dla wzrokowców zerknijmy sobie jeszcze raz na te słówka. Have, come, calf, palm, balm. Słuchajcie, mamy tutaj słówka, które są bardzo podobne, prawda? Mamy come, palm, balm oraz have i k. Wymowa ich jest bardzo, ale to bardzo podobna. Możecie je sobie pogrupować, będzie Wam łatwiej zapamiętać. Ale to nie koniec. Mam jeszcze kilka słówek, które też staram się pogrupować, żebyście je lepiej zapamiętali. Brawo! Tutaj tym słówkiem, które właściwie jest samotnym słówkiem, jest słówkie, słówko łosoś. Salmon. Nie słyszymy tam L. Let's try again. Salmon. Salmon. Super. Następnie są czas, to są czasowniki modalne, w których też nie używamy L. Większość z nas o tym wie, ale od czasu do czasu wydaje mi się, że e, słyszę te L gdzieś tam wymawiane. Could, would, should. Super. I ostatnia grupa słówek. Słówka, które też znamy od samego początku nauki języka angielskiego, jednakże nie zawsze one są poprawnie wymawiane. Walk, talk. W jaki sposób na zapamiętanie tych dwóch słówek? Wszyscy wiemy, wszyscy w dzieciństwie mieliśmy walkie-talkie, więc raz jeszcze. Walk, talk. Brawo. I na koniec powtórka. Pamiętacie te słówka? Have, come, Calf, palm, bomb, salmon, walk and talk. Bravo! Keep up great work. Dziękuję Wam bardzo za, za uwagę, za wysłuchanie tej krótkiej lekcji. Jeśli spodobały Wam się, e, podobają Wam się moje filmiki, moje tłumaczenia, zostawcie lajka, wyślijcie znajomym, którzy uczą się angielskiego oraz zasubskrybujcie mój kanał na YouTubie Angielski z Mają. Thank you very much. See you soon.